Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam ciekawostki o I U siedemdziesiąt sześć. Iłuszin I U siedemdziesiąt sześć jest to samolot produkcji radzieckiej, produkowany w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku odbył się pierwszy lot, e, tego samolotu, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku rozpoczęła się produkcja seryjna. Ten samolot jest produkowany aż do dzisiaj. Samolot ten jest napędzany czterema silnikami turboodrzutowymi, e, typu Słowiew D trzydzieści K P. Samolot jest uważany za jedną z najniebezpieczniejszych maszyn. Do tej pory zostało wyprodukowane ponad, e, dziewięćset sześćdziesiąt, e, egzemplarzy tego samolotu. Użytkownicy tego samolotu są to, e, Rosja, Irak, Iran, Chiny, Ukraina, Białoruś, Indie, Korea Północna i Algieria. Największym użytkownikiem, który obsługuje I Ł siedemdziesiąt sześć, jest to rosyjska towarowa linia, e, Wołga-Dniepr. Samolot ten może służyć, e, w roli jako transportowy, wojskowy, e, radarowy oraz, e, strażacki. To już tyle na dzisiaj. Cześć, trzymajcie się.